Cześć kochani. Postanowiłem nagrać kolejny film pod tytułem film motywacyjny. Mianowicie, każdy z nas w życiu ma jakieś nałogi i z tymi nałogami walczy przez cały okres swego życia. Czy to palenie, czy to słodycze, czy inne przekąski. A do czego zmierzam? Po co marnować siły i czekać na nowy rok, jak możecie, kochani, już teraz wziąć się za siebie w garść mocno i zapiąć z siebie tak mocno i już podjąć kroki. Po co mam czekać na nowy rok i obiecywać, a może w nowym roku schudnę, a może w nowym roku zacznę chodzić na siłownię, a może w nowym roku rzucę palenie? Drobnymi kroczkami. Wiadomo, upadki są po to, żeby człowiek powstawał i wyciągał z tego wnioski. Widać, że coś troszeczkę się troszeczkę przytyło, ale muszę się wziąć za siebie i po prostu być twardym, jak w diecie po konsekwencji podjąłem, że dam radę i dam radę, to tak samo teraz też trzeba po prostu wierzyć w siebie i dążyć do tego, nie zazdrościć drugiemu człowiekowi. Bo ja też mogę być takim samym człowiekiem jak drugi człowiek, tylko trzeba chcieć, wszystko to w głowie tkwi i po prostu, żeby zmierzać ku temu i po prostu dawać z siebie 120%. Iść na spacer, podnieść się 4 litery, idę na spacer, zrobię te kilometr, dwa, ale wiem, że dam radę. Jestem uratowany z tym sił, że mam, że po prostu umiem coś ze swoim organizmem zrobić. Nie czekam na nowy rok. A w nowym roku wchodzę jeszcze z większą siłą, taką, że człowiek potrafi być takim silnym, energicznym Herkulesem, który potrafi podnieść ciężary swojego życia. I tym właśnie filmikiem chcę, kochani, wam przekazać, że zmotywować, że człowiek jest kowalem swojego życia i potrafi, tylko trzeba chcieć i siebie motywować, bo nikt za ciebie to nie zrobi. Tylko ty musisz sama to podjąć, że chcesz rzucić palenie, zdrowy tryb życia, kroczkami, małymi kroczkami, kroczek po kroczku, a dojdziemy do celu. I tym, kochani, filmikiem chcę właśnie was zmotywować. Ja też się będę się motywował dzięki wam, kochani subskrybenci, żeby mnie motywujecie do działania. I trzeba takim być człowiekiem, żeby być konsekwentnym. Powiedzieć, ja potrafię to zrobić i zrobić i nie czekać, że pogoda mnie brzydka. Biorę parasol i idę. Coś i tego trzeba po prostu Być konsekwentny swoich czynów i trzeba działać, żeby osiągnąć zamierzony cel, a później sukces jest wynagrodą. Już mnie pochwalę, jestem na plaży, wyrzeźbiłem ciało przez cały rok, zacząłem już w starym roku, weszedłem w nowy rok i ciągnę dalej do góry tą stopę swojego życiową. Do przodu, kochani. No i dziękuję subskrybenci za moje subskrypcje mojego kanału, udostępniajcie. Chcę, żeby chociaż 0,5% przekazu mojego trafiało do ludzi, żeby coś ze swoim życiem zrobiły. Nie czekały na to, później, bo lekarze później tylko pieniążki zacierają, money, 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 a na tym życie nie polega. Można zaoszczędzić, a te rzeczy na coś inne, żeby wydać na swoje pasje. Kochani, rozwijajcie swoje pasje. Czy to znaczki, czy to zbieranie jakichś kamieni szlachetnych, czy to rower, czy to tego, bo tak jak człowiek ma pasję, rozwija się i jest im dobrze. No i dziękuję, kochani, za ten filmik, że oglądacie moje subskrypcje. Będę kończył, to cześć, trzymajcie się. Do następnego razu, cześć, kochani, pa.